Witam serdecznie wszystkich z Fundacji Nautilus, pracowników. Moje nazwisko i dzisiaj był u mnie mój dobry znajomy kolega wraz z żoną w domu na kawie, no ale też nie o tym chciałem mówić. W każdym razie on wie o tym, że interesuje się różnymi zjawiskami niewyjaśnionymi.
Chodź tu, Borys.
<laughs> Aczkolwiek jestem zupełnie laikiem, to chciałbym podkreślić.
Stój.
Po prostu tak jak jestem zalogowany na waszej fundacji, lubię sobie poczytać fajne artykuły. W każdym razie pokazał mi film, który nakręcił 31 grudnia, czyli parę dni temu, kiedy był z psem na spacerze w Hoddesdon. Hoddesdon to jest miasto troszeczkę na południe od lotniska Stansted w Anglii, Wielkiej Brytanii. Tutaj w każdym razie, tak jak mówię, nie jestem specjalistą absolutnie.
Chodź tu.
Zupełnie laikiem jestem. W każdym razie po obejrzeniu tych dwóch filmów z telefonu komórkowego postanowiłem, oczywiście za zgodą mojego kolegi, że wyślę do waszej fundacji te filmy. Być może one was zainteresują, być może nie, nie wiem. Ale prosiłbym o to, abyście przejrzeli te filmy i jakbyście mogli, odpisali mi na maila, co to jest za zjawisko na niebie, które mój kolega nagrał. To było, tak jak powiedziałem, 31 grudnia, czyli w Sylwestra? Sylwestra to jest chyba tak, bo Nowy Rok to jest już pierwszego. Sylwestra to dokładnie godziny nie pamięta kolega, bo się pytałem o godzinę. To było pomiędzy godziną 20 a 21. I to, co widać na tych filmach, nie wydawało kompletnie żadnego dźwięku. Czy to helikopter, czy samolot, ponieważ no, Hoddesdon jest blisko lotniska Stansted. Także ja, mieszkając tutaj 14 lat i kolega mniej więcej tyle samo mieszka, no wiadomo, ludzie, którzy mieszkają koło lotniska, są w stanie, tu akurat mogę powiedzieć, że jestem specjalistą, <laughs> bo jestem w stanie ocenić ścieżkę podejścia samolotu w nocy przy zapalonych światłach do lotniska Stansted. Także to na pewno nie była ścieżka podejścia do lotniska Stansted, jeżeli chodzi o te światła na niebie.
Chodź tu.
No tak czy siak, no słuchajcie, bardzo bym prosił, na pewno macie jakiś tam sprzęt, nie wiem, do grafiki, czy do obróbki wideo. Nawet nie wiem, jak to się nazywa, także z góry przepraszam, jeżeli jakieś głupoty tutaj mówię. No do obróbki wideo, przyjrzyjcie się temu. Bardzo bym prosił o informację, waszym zdaniem, co to może być. Tak jak powiedziałem, no kolega chciałby pozostać anonimowy. Ja oczywiście również tak samo, także moje imię, nazwisko jak najbardziej do waszej wiedzy jest. No i wysłałem tylko do was te dwa filmy, ponieważ moim zdaniem skromnym jesteście według mojej opinii naprawdę bardzo wiarygodną fundacją, jeżeli chodzi o sprawy niewyjaśnione.
Chodź tu do mnie.
No i przy okazji ze swojej strony pierwszy raz do Was się odzywam. Ze swojej strony dziękuję za tak wspaniałe materiały, które miałem okazję do tej pory obejrzeć i przeczytać. Naprawdę kawał dobrej roboty, panowie. Jeszcze raz dziękuję. Aha, ja w mailu, który wam wyślę, napiszę do was moje dane kontaktowe, łącznie z numerem telefonu. Oczywiście to jest wszystko tylko i wyłącznie do waszej wiadomości. Gorąco pozdrawiam i do usłyszenia być może. Kłaniam się. Hej, pa.